No cześć, z tej strony Piotr, kanał Peter i Minifigurki i spotykamy się dzisiaj po raz drugi. Bo przychodzę do Was z magazynem LEGO Marvel Avengers. Bardzo, bardzo niefortunną datę zostaje ten magazyn wydany, ponieważ 23 grudnia, dzień przed Wigilią, to jednak się myśli już o czymś innym, a nie o nowej gazetce Marvel Avengers. Jest to numer 6 na rok 2021, ale dodatek tutaj jest naprawdę fajny, ponieważ jest to Czarna Wdowa wraz z jakimś tam sprzętem, stojakiem na broń, tak to tam chyba nazwali. I odpakowujemy sobie i od razu sobie szybko to zbudujmy, ponieważ przecież dodatek to tutaj jest chyba najbardziej atrakcyjna rzecz w tym, co tutaj mamy. No to co? No to speed build. Powiem wam tak, jest świetnie. Zobaczcie na te nadruki. Po prostu świetnie. Super. Nawet ten stojak wygląda... Nawet okej to wygląda. Nie ma tutaj dramatu. Można sobie po prostu tam to postawić. Ja wam nie będę przeglądał tego, pokażę wam po prostu, co jest w następnym numerze. No i niestety będzie to Iron Man. I trochę według mnie gorszej wersji. Ja takiego nie mam, więc myślę, że kupię 22 elementy, no bo zobaczcie, ile tutaj 10 promieni energii. No druki nie wyglądają tak źle, więc no kupię 17 luty, czyli kilka dni po walentynkach, okej. Można kupić. Ja wam natomiast bardzo polecam ten magazyn LEGO Marvel i widzimy się w następnym odcinkach. Cześć!